Oto podstawowe smoki, jakie musisz znać na overpassie. Aby zasmokować banki schody na A, możesz zablokować się o tą ławkę, a następnie z jump throwem rzucić smoki, celując w dolne drewienko oraz w róg balkonu. Alternatywnie z tego miejsca, blokując się ławkę, celując w to miejsce parasola oraz w górę dachu na wysokości tego wentylatora, zasmokujesz te same pozycje. Przydatne mogą być również te palaki, w tym wypadku jest to zwykły jump throw, a natomiast by spalić miejsce za boksami, musisz zrobić krok z W oraz jump throwem. Dodaj to z tymi flashami i masz idealne wejście na A. By zasmokować te miejsca z longa, ustaw się na tej wysokości oraz rzuć jump throwem tego smoka na wysokości drugiej linii oraz w róg kuli zwyczajnie lewym przyciskiem myszy, aby odsmokować bank. Dodaj tego palaka i masz ponownie idealne wejście na bombsite. Smoke na heaven możesz rzucić, ustawiając się w tym oto miejscu i robiąc zwykłego jump throwa, i w połączeniu z tym palakiem spalić dodatkowo beczki. Z tego miejsca natomiast zasmokujesz shorta, a w ten sposób środek bombsite'u. Palak na beczki z tej strony wygląda w ten oto sposób, gdzie robisz krok i rzucasz palaka. Zostaw followa po więcej tipów z CS-a.